Wiadomo, przecież mamy stworzone grupę, to musimy załatwić sprzęt, nie? Kaski, kto da radę, tak? Skakanek, wiadomo, to muszą być. Widzę tutaj, że prawie wszystkie mają ochroniarze na nogi, rękawice, ale żeby było dobrze, żeby bezpiecznie sparowali, bezpiecznie w ich pracę, to trzeba mieć wszystkie sprzęt. Szczęki właśnie, bardzo dziękuję, to jest najważniejsze, tak jak dzisiaj było sparingi, to musi być szczęki, są pancerze, to ja się na nogi, kaskę, wszystko musi być. I skakanie, dobra? Żebyśmy robili tutaj, żeby było wszystko bezpiecznie. Wiadomo, tak jak mówiłem, każda znajdzie coś dla siebie, każdy robi tak, jak pasuje. Kto chce robić sparingi albo później na zawody, to wiadomo, to wybór dla siebie, a kto chce dla siebie nauczyć, jak się obronić tylko i robi tylko dla siebie, też tak samo. Nie będziemy, wiesz, zmusić ludzi, żeby robić na przykład sparingi albo coś.